Lekcja języka polskiego. Moja szkoła. Idziemy do szkoły. Słowa do zapamiętania. Co masz w piórniku? W piórniku mam szkolne przybory. Długopis, ołówek, kredki, ekierka, gumka, temperówka, nożyczki. Powiedz to po polsku. Szkolne przybory. To jest globus. W plecaku mam książki, zeszyty i przybory. Lubię malować farbami. Lubię czytać książki. W zeszycie zapisujemy notatki. W filmie wykorzystano prace dzieci wykonane w czasie warsztatów.